Chciałbyś wiedzieć, jak duzi inwestorzy wykrywają akcje, które zaraz wystrzelą na giełdzie? W tym wideo wyjaśniam metodę CAN SLIM, stworzoną przez Williama O'Neila, inwestora, który osiągnął stopę zwrotu dwa i pół tysiąca procent. Odkryjesz, jak ten system działa krok po kroku, litera po literze i jak zastosować go samodzielnie przy użyciu realnych narzędzi, przykładów i czytelnych sygnałów technicznych. Zanim pokażę Ci siedem kluczowych zasad metody, musisz zrozumieć, skąd to wszystko się wzięło. William O'Neil to nie tylko kolejne nazwisko w historii giełdy. Był jednym z pierwszych, którzy połączyli dwa światy dotąd funkcjonujące osobno, analizę fundamentalną i techniczną. Gdy inni próbowali zgadywać przyszłość, on badał przeszłość. Co łączyło akcje, które rosły najmocniej? I odkrył wzorzec. Na jego podstawie zbudował własny system, inwestował według swoich zasad i pomnożył kapitał dwudziestopięciokrotnie. Później opisał to w książce, założył dziennik finansowy i stworzył strategię, która sześćdziesiąt lat później wciąż działa. Dobra, przechodzimy do sedna metody. CAN SLIM nie jest przypadkową, ładnie brzmiącą nazwą, to akronim. Każda litera oznacza warunek, test, który akcja musi przejść, a jeśli przejdzie wszystkie, wtedy mamy coś konkretnego. Zaczynamy od C. C jak Current Earnings, czyli bieżące kwartalne zyski na akcję. Szukamy tu wzrostu, ale nie byle jakiego. Chcemy spółek, które zwiększyły E P S co najmniej o dwadzieścia pięć procent względem tego samego kwartału rok wcześniej. Dlaczego aż tyle? Bo nie szukamy stabilnych firm. Szukamy zwycięzców, tych, które właśnie się rozpędzają. I uważaj na to, bo to kluczowe. Ten wzrost musi być realny. Żadnych jednorazowych wpływów, które sztucznie pompują wyniki. Skąd to wiesz? Sam jeden kwartał nie wystarczy. Musisz zobaczyć trend. Dwa lub trzy kolejne kwartały wzrostu. To już jest trop. Przechodzimy do A. A jak Annual Earnings Growth. Ten sam koncept, tylko w ujęciu rocznym. Tutaj chcesz zobaczyć spółkę, która od trzech, czterech czy pięciu lat z rzędu rośnie. Solidnie, konsekwentnie. O ile powinna rosnąć? Tak samo, minimum dwadzieścia pięć procent. To pokazuje, że nie jest to jednorazowy strzał, tylko firma, która potrafi się skalować. Teraz kolej na N. N jak new. Nowe produkty, nowe kierunki, nowe technologie albo nowe maksima. Często zapalnikiem mocnego wzrostu jest coś nowego, coś, co zrywa z tym, co było wcześniej. Pomyśl o sektorach takich jak sztuczna inteligencja czy mikrochipy. Pamiętasz, jak nagle zaczęły się pojawiać nazwy firm, o których sześć miesięcy wcześniej nikt nie słyszał?
To właśnie efekt new. I nie chodzi tylko o to, żeby coś było nowe. Musi być istotne, takie, które realnie robi różnicę. Lecimy dalej. S. S jak supply and demand. Podaż i popyt. Tu nie chodzi wyłącznie o to, czy firma jest dobra. Ważne jest, czy dostępnych jest mało akcji i czy jednocześnie wielu chce jej kupić. Jeśli jest niedobór akcji i w dni wzrostowe rośnie wolumen, to mocny sygnał. To oznacza, że mogą kupować grube ryby, fundusze, banki, E T F-y. Bo tak, duży kapitał zostawia ślad, a ty chcesz iść właśnie tym śladem. Przechodzimy do L. L jak lider or laggard. Lider czy maruder. Tutaj sprawa jest zero-jedynkowa. Czy to najlepsza spółka w sektorze, czy tylko jedzie na ogonie? Nie chodzi o to, czy jest najbardziej znana. Liczą się faktyczne wskaźniki. Sprzedaż, zyski, siła względna. Czy jej R S wynosi osiemdziesiąt lub więcej? Jeśli tak, to możliwe, że mamy do czynienia z liderem. Jeśli nie, odpada. Teraz I. I jak institutional sponsorship. Wsparcie instytucjonalne. Jeśli widzisz, że są tam duzi gracze, to coś musi być na rzeczy. Ile funduszy ma pozycję w tej akcji? Jeśli są trzy lub więcej, zapisuj, bo oni obracają milionami, a jeśli akumulują, to prędzej czy później zobaczysz ten efekt. I zamykamy całość literą M. M jak Market Direction, kierunek rynku. To absolutna podstawa. Nie graj przeciwko rynkowi. Jeśli ogólnie rynek spada, to nieważne, jak dobra jest Twoja spółka, i tak ją pociągnie w dół. Metoda CAN SLIM działa dobrze tylko w trendzie wzrostowym. To system, który korzysta z wiatru w plecy. Dlatego zanim zastosujesz wszystkie wcześniejsze filtry, musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, czy rynek rośnie, czy raczej koryguje. Jeśli odpowiedź brzmi nie, czekaj. Cierpliwość też jest częścią tej metody. No dobrze, masz już siedem filtrów CAN SLIM, ale jasne jest jedno. Czym innym jest wykryć akcję z potencjałem, a czym innym wiedzieć, kiedy wejść. Bo nie chodzi tylko o znalezienie dobrych spółek, lecz o wejście w idealnym momencie, gdy cena jest tuż przed wybiciem. Do tego William O'Neil wskazywał jeden wzorzec jako kluczowy. To cup and handle, czyli filiżanka z uchem. I jeśli nauczysz się go rozpoznawać, to niemal zaproszenie do wejścia. Formacja cup and handle, czyli właśnie filiżanka z uchem, to klasyczna figura kontynuacji trendu wzrostowego. Pokazuje fazę konsolidacji, zanim cena znów ruszy w górę. I tak, naprawdę przypomina filiżankę z uszkiem.
Pierwsza część to cup, spodeczkowate dno. Najpierw stopniowy spadek, potem płynne odbicie w górę, w kształcie litery U. I tutaj uwaga, nie w kształcie litery V. Jeśli tak wygląda, lepiej nie ufać. Potem pojawia się ucho, niewielka korekta boczna lub spadkowa trwająca od kilku dni do kilku tygodni. To tak jakby cena brała oddech przed kolejnym skokiem. A jak to wykorzystać? Wejście następuje, gdy cena wybija górną krawędź filiżanki. Gdzie ustawić stop loss? Tuż poniżej minimum uchwytu. Zostaw trochę marginesu, trzy do czterech procent. A jaki jest cel? Mierzysz od dna filiżanki do oporu, a tą samą odległość odkładasz w górę, do punktu wybicia. To jest właśnie piękne w tej formacji. Nie tylko podpowiada Ci, gdzie wejść, ale też gdzie zabezpieczyć i dokąd możesz mierzyć. A gdy połączysz ją z kryteriami CAN SLIM, to prawdziwa dynamitowa mieszanka. I jak to wygląda w praktyce? Czy są akcje, które naprawdę spełniają wszystkie te warunki? Odpowiedź brzmi tak. A jedno z nich jest Super Micro Computer. Pokażę Ci, jak idealnie wpisuje się w metodę CAN SLIM, punkt po punkcie. Super Micro Computer, ticker S M C, była jedną z najsilniejszych spółek ostatniego cyklu, a gdy przeanalizujesz ją według CAN SLIM, wszystko staje się jasne. Jej kwartalne zyski wzrosły o ponad dwieście procent w ciągu jednego roku. W ujęciu rocznym podwoiła wyniki między dwa tysiące dwudziestym drugim a dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem ze znakomitym skumulowanym tempem wzrostu. Do tego wprowadziła serwery wyspecjalizowane dokładnie w momencie, gdy eksplodował popyt na sztuczną inteligencję. Mało akcji w obrocie, rosnący wolumen, rynek chciał wejść. Rating siły względnej utrzymywał się powyżej dziewięćdziesięciu pięciu. Fundusze instytucjonalne kupowały w trakcie wzrostów, a wszystko to działo się w czasie hossy. Efekt? Spółka, która spełniła wszystkie warunki. Ale najlepsze jest to, że sygnały były widoczne jeszcze przed eksplozją ceny. I właśnie o to chodzi. Metoda nie ma przewidywać przyszłości, tylko wykrywać to, co już działa. CAN SLIM to nie magia, ale ma coś, czego brakuje wielu innym metodom. Strukturę, logikę i potwierdzone wyniki historyczne. Daje Ci jasne reguły, łączy dane fundamentalne z sygnałami technicznymi i podpowiada, kiedy wejść, gdzie wejść i jak się chronić. Oczywiście są też ograniczenia. Nie działa dobrze w rynkach spadkowych. Jeśli brak Ci cierpliwości albo liczysz na transakcję co tydzień, czeka Cię frustracja. A jeśli nie potwierdzisz wybicia wolumenem, zaliczysz niejedno fałszywe wejście. Ale jeśli nauczysz się stosować go z głową, to zmusza Cię do inwestowania według zasad, a nie na wyczucie. To już wszystko na dziś. Jeśli szukasz odpowiedniego brokera do inwestowania w akcje, sprawdź ofertę tego polecanego przez społeczność Rankii.
Jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka, komentarz i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia!